W Warszawie z udziałem gości z Czech, Włoch i Niemiec odbyła się międzynarodowa konferencja pod tytułem Ochrona życia i zdrowia pracujących w sektorze budownictwa, zorganizowana przez Ogólnopolskie Stowarzyszenie Pracowników Służby BHP oraz Związek Zawodowy Budowlani.
Głównym celem naszej konferencji było omówienie problemów związanych z bezpieczeństwem pracy w budownictwie, przekazanie dobrych praktyk w zarządzaniu bezpieczeństwem pracy, a także dobrych praktyk, które są realizowane przez partnerów zagranicznych, między innymi przez Niemców, Włochów czy Czechów.
Dyrektor Departamentu Nadzoru i Kontroli Głównej Inspekcji Pracy zwrócił uwagę na spadkową tendencję liczby wypadków w budownictwie. Jednak nie odzwierciedla to stanu faktycznego.
Ponieważ, jak wiemy wszyscy, powszechne jest stosowanie różnych form zatrudniania na placach budów, w szczególności na placach budów, a w związku z tym informacje o zdarzeniach wypadkowych nie zawsze docierają do Głównego Urzędu Statystycznego, czyli tej najbardziej publicznej, oficjalnej statystyki wypadkowej.
Te informacje potwierdził szef Związku Zawodowego Budowlani Zbigniew Janowski, który podkreślił, że wypadkom ulegają głównie młodzi pracownicy, zwłaszcza z bardzo małym stażem pracy. I niestety nie wszystkie wypadki są rejestrowane.
Fakt, że nie wszystkie wypadki są zgłaszane, to ma kilka przyczyn. Jedną z nich jest to, że pracodawcy, szczególnie ci drobni, którzy zatrudniają małą liczbę pracowników, zatrudniają ich najczęściej na szaro lub na czarno. W związku z czym zgłoszenie takiego wypadku powodowałoby się, wiązałoby się z konsekwencjami. Kolejna sprawa to taka, że często nie chcą po prostu zgłaszać. Załatwiają ten problem z pracownikiem bezpośrednio, dając jakąś nagrodę czy rekompensując utratę zdrowia bezpośrednio. To są przypadki bardzo częste. Często po prostu te drobne wypadki nie są zgłaszane, bo pracodawcy i pracownik uważają, że nie ma sensu tej całej procedury, dość skomplikowanej procedury uruchamiać.
Związek Zawodowy Budowlani wraz z Głównym Inspektorem Pracy, jak też z Inspektorem Nadzoru Budowlanego pracują nad uproszczeniem procedur zgłaszania wypadków. Profesor doktor habilitowana nauk medycznych Jolanta Walusiak-Skorupa zwróciła uwagę na fakt, że pracownicy unikają rozpoznania u nich chorób zawodowych, często powstałych w wyniku wypadków.
Poeliminuje ich to z rynku pracy, no bo jeżeli już nie można wykonywać tej samej pracy, która wywołała chorobę zawodową, to prostą sprawą jest, że, a pracownik chce pracować, to prostą sprawą jest, że on po prostu, jeżeli tylko jest w stanie, to tego nie ujawnia.
Jeżeli już dojdzie do wypadku, istotny jest jak najszybszy powrót pracownika do zdrowia, tak, by jak najszybciej był w pełni sprawny i gotowy do podjęcia zadań zawodowych.
Wiemy, że rehabilitacja jest bardzo ważnym elementem polityki prowadzonej przez ZUS. Efektywność przekłada się oczywiście na wymierne korzyści finansowe, ale przede wszystkim rehabilitacja ma wymiar społeczny. Pomaga w zniesieniu barier środowiskowych, ekonomicznych, zawodowych, jakie dotykają osoby z różnym stopniem dysfunkcji organizmu spowodowanym chorobą, ale daje im szansę powrotu do pełnej aktywności zawodowej. Serdecznie dziękuję za zaproszenie, dziękuję za uwagę.
Dziękuję, pani dyrektor. Pocieszające jest to, że rzeczywiście są tutaj wymierne skutki tej rehabilitacji leczniczej. Jednakże niepokojące nadal jest ta liczba ponad milion korzystających, a też koszty ponad 2 miliony. Ja myślę, pani dyrektor, że dzisiejsza konferencja spowoduje, że pomimo skuteczności rehabilitacji, to tej liczby takiej dużej już nie będzie.
Najwięcej wypadków związanych jest z urządzeniami podlegającymi nadzorowi Urzędu Dozoru Technicznego. Klasyczny przykład to żuraw i jego operator.
Operator żurawia wieżowego, akurat nad tym chciałem się chwilę zatrzymać, to jest, proszę mi wybaczyć stwierdzenie, cholernie stresująca praca, bo ten facet siedzi na wysokości kilkudziesięciu metrów i bardzo często w ogóle nie widzi ładunku, który transportuje, a to nie chodzi o to, żeby to była rosyjska ruletka, tylko można w dzisiejszych czasach zapewnić środki łączności i koordynację w taki sposób, żeby on, nie widząc tego ładunku, mógł go spokojnie posadowić. Natomiast ten człowiek wymaga wsparcia. On sam sobie w takiej sytuacji po prostu nie poradzi i nie należy tego oczekiwać.
Kierownik Chudzik podkreślił, że wprawdzie liczba wypadków z udziałem urządzeń technicznych eksploatowanych na budowach od wielu lat jest na podobnym poziomie, to jednak zmniejsza się liczba wypadków śmiertelnych. Na ponad 3000 żurawi wieżowych eksploatowanych w Polsce notuje się średnio od 4 do 6 wypadków śmiertelnych rocznie. I na szczęście tendencja jest spadkowa.